Słuchajcie, dzisiaj coś specjalnego. Jesteśmy dalej u Joachima. Film, który wpadł ostatnio na kanał. Możecie sobie oglądać tu. Tam się dokładnie dowiecie, czym się zajmuje Joachim. Dowiecie się dokładnie, jak wygląda miejsce właśnie, w którym się znajdujemy. I dzisiaj będziemy robić coś specjalnego, coś bardzo niecodziennego.
Będziemy dzisiaj rozbierali oraz porcjowali Wagyu Chuck Eye Roll. W Polsce to jest bardzo niedoceniony, bardzo mało popularny element, który z racji na swoją cenę zasługuje na poświęcenie mu uwagi.
Okej, to jest Wagyu australijskie, tak?
Tak, to jest Wagyu australijskie, marbling score między 8 a 9. Topowy kawałek australijskiego Wagyu, który teraz próbujemy nie zepsuć.
Obydwaj będziemy to robić. Pierwszy raz będziemy rozbierać ten kawałek tak naprawdę pierwszy raz, więc naoglądaliśmy się filmów na internecie, zaraz sobie zresztą włączymy pewnie i będziemy patrzeć, żeby tego nie spieprzyć.
Tak, więc prosimy o litość.
Wydaje mi się, że w Polsce, jeżeli chodzi o rozbiór mięsa i rozbiór mięsa w ogóle wołowego, to jest bardzo mało specjalistów, którzy rozbierają te kawałki. No wiadomo, dużo rzeźni wie, jak rozebrać rozbew, antrykot, ale takie rzeczy na przykład chuck eye roll, czyli to jest część od antrykotu w stronę karku, razem z karkiem.
Stronę karku.
I u nas to się sprzedaje przeważnie jako kark wołowy i rozbratel po prostu, czyli te pierwsze 2-3 steki to jest steki z rozbratla, a reszta to jest jako kark wołowy.
Jako rozbratel. Tak jest.
Nikt tego nie rozbiera tak naprawdę, nie przecina po tych błonach, nie sprawdza, co jest w środku.
Tak.
W środku są tak naprawdę z 4 steki. Mamy ten z rozbratla, on jest nazywany gdzieniegdzie Delmonico.
Mamy stek Denver, który też jest wycinany z tego kawałka. Mamy stek właśnie ten Chuck Eye Roll.
Ten stek Sierra.
Tak.
W ogóle ja się o nim dowiedziałem tak naprawdę wczoraj.
Ja też nigdy nie słyszałem o nim, nie zacząłem interesować się konkretnie tym kawałkiem mięsa.
Nie ma u nas kultury w ogóle porcjowania tej wołowiny na steki, szukania tych steków. W ogóle na świecie cały czas, pomimo tego, że wiemy, jak krowa jest zbudowana, wiemy, jakie tam ma mięśnie, to cały czas potrafią się pojawić raz do roku jakiś nowy stek, nowy kawałek, który się okazuje, że przedtem był po prostu wrzucany do garnka i robiona z tego zupa, albo gulasz, albo robiony low and slow. I się okazuje, że da się wyciąć po prostu jakiś kawałek, który znowu jest następnym jakimś butcher steakiem i
To, co mówiłem już wcześniej, świadomość ludzi rośnie. Ludzie też się trochę nudzą i chcą eksperymentować, chcą poznawać nowe rzeczy, chcą próbować nowych rzeczy, więc wydaje mi się, że to jest trochę pewnego rodzaju moda na steki. W tym momencie, z tego co widzę, pikania jest na topie. Ja na pewno wśród moich klientów widzę, że bardzo pozytywnie przyjmują flat irona.
flat irona. Flat irona oczywiście też sobie weźmiemy stąd kiedyś i na pewno zrobimy o tym film, bo to też jest bardzo ciekawy kawałek. Właśnie stek Sierra, z tego co widziałem, wygląda bardzo podobnie do bavetty, czy tam właśnie do flat irona. Nie wiem, czy nam się uda go wyciąć, bo w ogóle zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo może być tak, że nikt tego materiału nie zobaczy.
W ogóle zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurde, oby nie, bo jednak mamy tu prawie 5 kilo wagyu.
No.
Zrobimy gulasz.
Few moments later.
Po krótkiej analizie kosztów i ryzyka doszliśmy do wniosku, że weźmiemy się i rozłożymy jednak amerykańskiego chuck rolla. Nie będziemy...
Warto dodać, że to nie jest byle amerykański chuck roll, tylko amerykański chuck roll klasy Prime.
Tak, czyli jest taniej, ale nie dużo taniej. <laughs> W tytule nie będę robił clickbaitów, tylko powiem, że to jest amerykański, a nie wagyu. No co, otwieramy, no i zobaczymy, jak to działa, jak to wygląda. Jestem pewien, że to jest w ogóle pierwszy taki film na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o rozbiór tego kawałka, więc coś nowego. Zaczynamy od odseparowania części zwanej Chuck Eye. Przy okazji pozdrawiam wszystkich purystów językowych czepiających się o angielską nomenklaturę. Chuck Eye odcinamy, kierując się bardzo dobrze widoczną błoną. Jest to najłatwiejsza część całego rozbioru. Nie idzie to nam oczywiście tak sprawnie jak na przykład na amerykańskim kanale Bearded Butchers, który z całego serca polecam, ale pamiętajcie, że robimy to pierwszy raz w życiu i nie znamy nikogo, kto mógłby nas tego nauczyć. Więc znowu, metoda prób i błędów. Po wycięciu całego Chuck Eye odcinamy sobie trzy dosyć pokaźne steki. I to chyba ostatni, nie? Bo już się kończy ta część.
Tak.
Taka antrykotowa.
Tak.
I mamy trzy steki wycięte. A tu mamy chuck eye. I to generalnie, z tego co kojarzę, robi się jako pieczeń. Że to można obwiązać sznurkami i przeciąć na dwie części, jako dwie pieczenie po prostu.
No.
Teraz trudniejsza część, czyli wycinanie tak zwanego Sierra Steak. Nie spotkałem się z tym cięciem do tej pory i w sumie na jego temat jest bardzo mało informacji w sieci. Wygląda jak kuzyn flank steaka albo bawetty, ale jest zdecydowanie trudniej dostępny na polskim rynku i jestem bardzo ciekaw, jak smakuje. Kolejnym etapem jest wycięcie steków Denver, które znajdują się pod sporą warstwą błon, które musimy odciąć. Na kanale jest już film z tym stekiem i wtedy nie wyszedł jakoś za specjalnie, ale muszę powiedzieć, że nie wyglądał w ogóle jak te steki, które udało nam się dzisiaj wyciąć. Tak, dobra, wycięliśmy dosyć trochę tego. Tu mamy w ogóle ribeye'a, którego sobie zrobimy jako taki testowy do porównania z innymi. Te są chyba, te trzy są z Chuck Eye'a, mamy trzy steki.
To są chuck-eye'e.
To są już z centralnej części Chuck Eye'a, no nie? Które idą dalej. Tu mamy stek Sierra i to jest w ogóle, jestem tego strasznie ciekawy, bo wygląda totalnie jak bavetta albo jak flank steak. I tu mamy, pierwszy raz nam się udało wyciąć Denvera. No on wygląda mega marmurkowo. I ciekaw jestem, jak to będzie. Powiedz teraz, co robimy, co bierzemy i co idziemy sprawdzać.
Słuchajcie, bierzemy teraz na grilla antrykot Swami jako nasz wzornik.
Bierzemy czakaja.
Nie mamy soli, nie mamy pieprzu, nie talerzy, noży, nic nie mamy, więc to będzie to.
Nie mamy pieprzu, talerzy, sztućcy. Ale mamy grilla.
Także mamy grilla, więc będziemy po prostu jak jaskiniowcy na ogniu robić. Czy mamy jakiś tłuszcz?
Rękoma. Nic nie mamy.
Lecimy usmażyć, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno będzie wesoło. Ja jestem w cholerę głodny, więc na pewno będzie mi bardziej smakować niż normalnie.
Ja właśnie sobie zdałem sprawę, że zjadłem dzisiaj tylko jedną bułkę od śniadania.
Jest jedno taco dzisiaj.
Tylko?
No, jest 19.
No co, będzie nam smakowało.
Słuchajcie, szybka autopromocja. Jak wiecie, cały czas prowadzimy sprzedaż naszych artykułów kuchennych sygnowanych logo Stek Bzdur. Cały czas poszerzamy ofertę i właśnie teraz zaczęliśmy sprzedaż rękawic żaroodpornych. Naprawdę polecam fenomenalne rękawice, które sprawdzają się w kuchni podczas wyciągania gorącej blachy z piekarnika, a także podczas grillowania. Wytrzymują temperaturę do 800 stopni, a dzięki temu, że są bardzo długie, to świetnie się nadają do układania palących się polan drewna w ognisku, kominku lub na grillu. Szczerze mówiąc, gdybym tych rękawic nie miał, to sam bym je kupił. Link do sklepu można znaleźć pod każdym filmem, a także na stronie głównej kanału. Dzięki rękawicom udało się nam rozpalić naszego ognisko grilla, więc możemy brać się za smażenie i testowanie naszych steków. Będziemy robić na grillu?
Ale na patelni.
Ale na patelni. To jest tak dziko, że ja nie wiem, czy co z tego wyjdzie. Najpierw tłuszcz. Dzisiaj robimy na tłuszczu wołowym, wytapianym na miejscu. Amerykański prime tłuszcz wołowy. Ribeye i
Chuck eye.
chuck eye, tylko że wołowina amerykańska prime. Trochę się to będzie robić. Wszystko jest krzywe, więc jak to nam wyjdzie, to znaczy, że każdemu wyjdzie. Ten to jest dojrzewająca na sucho wołowina polska.
Tak. Nie, to jest dania.
To jest Dania. Czuję, jak jest delikatne. Po prostu dotykam i czuję, jakie jest już miękkie. Więc kurde, nie mogę się doczekać. <laughs> Wygląda naprawdę nieźle, no.
No. No.
Okej, słuchajcie, jest to trochę na dziko. Nie do końca zgodne ze sztuką, ale steki wyglądają naprawdę fenomenalnie. Jest godzina 20, więc słońce nam zachodzi. Tak mi się wydaje, że w ogóle chyba ten ribeye to będzie można spokojnie już go... No, jeszcze nie, 39 stopni, więc jeszcze tak półtorej minuty. Wiem, nie robimy na minuty, tylko na temperaturę, ale tak mi się wydaje, że około półtorej minuty. Ja oczywiście go jeszcze sprawdzę i będziemy go zdejmować. Możesz dawać talerzyk.
Który to?
Tak. Ribeye jest. Chwila odpoczynku. Teraz będziemy go rozkrawać. Zobaczymy. Na pewno chuck roll jeszcze mu brakuje. Chuck eye.
Czekaj.
Chuck roll. Chuck eye.
Czekaj.
Okej. Spadła nam temperatura oczywiście.
Jest totalnie nieprzemyślany film. 44. Myślę, że zaraz będzie można też już ściągać. Czy udało się zrobić medium rare? Uwaga. Myślę, że nie da się dużo lepiej zrobić.
Wow.
Co myślisz?
Powiem ci, jak na warunki, w których jesteśmy.
<laughs> Tak, dajmy od razu drugiego, zobaczmy. Z tym było ciężej, bo on był grubszy i może mieć większy gradient. Ale w ogóle lekko wchodzi.
No. Nie no, fajnie.
Coś tam umiem. Tak mi się wydaje.
Czas skosztować.
Chuck roll. O cholera.
O kurwa.
<laughs> To się rozpływa. Bierzesz po prostu kęsa i się rozpływa w ogóle w ustach.
Powiem ci, nie spodziewałem się. To jest soczyste.
Masakra. Okej, czułem, że to jest miękkie, ale...
Ale aż tak?
Znaczy, <laughs> w ogóle mamy obok ribeye'a, nie jestem za bardzo zainteresowany na razie.
To jest tak soczyste. Tak miękkie i delikatne.
Nawet ta tkanka łączna, która jest pomiędzy, jest przyjemna do jedzenia w ogóle, nie stawia oporu.
No. Totalnie, no. Wiesz, to jest tylko sól. Nie ma żadnych dodatków. Daj ribeye, zobaczymy.
Ja jestem w ciężkim szoku, bo to jeden z najbardziej miękkich steków, jakie w ogóle jadłem. A tu pachnie dojrzewaniem, nie?
Dojrzewaniem.
Od razu tak po prostu, jak tylko przekroiłem trochę, to od razu było czuć ten zapach taki orzechowy.
Od razu czuć.
Przydałby się komentarz jakiś zostawić. <laughs> I to jest to. I to jest właśnie smak sezonowania.
No.
Jest tak po prostu, nie da się tego pomylić z niczym innym. Jak byłem w kilku restauracjach, które mówiły, że mają sezonowane mięso, jadłem i tak nie ma tego.
Ten aromat jest tak wyczuwalny, on tak uderza do nosa od razu.
Fajnie, że mamy tyle. <laughs> O Jezu. W ogóle, słuchajcie, zrobiło się późno. Warunki polowe są naprawdę ciężkie, chociaż ja jestem bardzo, bardzo zadowolony z rezultatów jestem.
Jak na to, co wyszło z tego, to To jest definicja dobrego steka.
Czy ja mam oznaczyć, że to jest materiał sponsorowany, bo jem steki u ciebie? Za darmo? Kurde, pewnie tak.
Czekaj, zapłacisz mi za to.
<laughs> I powiem ci, nie <laughs> wiem, który jest lepszy.
Nie wiem.
Znaczy, w smaku to jest ten, ja po prostu sezonowane na sucho to jest super.
To jest sezonowane, to jest aromat, który jest niepowtarzalny, ale
Ale to, jakie to jest w ogóle, po prostu rozpływa się, jest takie soczyste. Taką, nie chcę powiedzieć puchatą teksturę, ale taką, wiesz, o co mi chodzi.
jest jednocześnie takie bardzo delikatne.
Nie ma, nie, tak, nie ma tego, nie, to nie jest zbite, no nie? To jest takie, jestem w szoku. Przypuszczałem, że to będzie dobre, ale pozamiatało mi w ogóle, kurde, dzisiejszy dzień, tak. Warto było tu siedzieć.
Ale to ile to ma, nie wiem, tłuszczu, to już jest tak smaczne, taki słodki?
O tym mówisz?
O tym mówię.
No, jest taki słodkawy posmak ma.
Jest taki słodki posmak, taki oleisto-słodki.
Mhm. To jest właśnie to, jak ja ci mówiłem o amerykańskiej wołowinie, no nie?
No.
Ona ma po prostu takie, tą strukturę, taką miękką strasznie. I to jest to, jak wiecie, jak oglądacie sobie filmy i ludzie tam w Stanach Zjednoczonych jedzą sobie steki, jedzą i się rozpływają.
To jest właśnie to.
To jest właśnie to, no nie? To jest właśnie to. I oni mają tak, generalnie mają to dostępne normalnie w sklepach, nie? Idą sobie do sklepu po prostu i mają to normalnie dostępne. To jest jak zaczynałem w ogóle ze stekami i nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, czemu ludzie się tak na tym zachwycają.
No.
No ale jeżeli mają dostęp do czegoś takiego jak tutaj, no to wiesz, kurde, tu jest smak, nie?
Tu jest smak, ale jeżeli chodzi o soczystość, to to jest bardziej soczyste.
Kruchość.
Tu, jak bierzesz gryza, to się rozpływa w ustach, to się wypełnia całą...
Przepraszam, ale jak się zmienia, to czuć różnicę między innymi taką diametralną w smaku.
No. Totalnie dwa inne aromaty, totalnie dwa różne smaki.
Zupełnie co innego.
A jedno, to i to rozpływa się w ustach. To jest niesamowite, to jest to, co mówiłem Ci wcześniej. Inny kraj, inna hodowla, inne standardy. Masz niby podobny produkt, ale totalnie inaczej smakuje.
No, nie, to jest fenomenalne. Nie wiem, czy to nie są dwa najlepsze steki, jakie jadłem w ogóle. Nawet w restauracjach, znaczy w restauracjach. W restauracjach nie podają takich steków.
Z całym upodobaniem do marki Swami, do dani duńskiego mięsa, kurwa, Stany rozwalają system.
Ja pierdolę. Mhm.
Rozbratel, teoretycznie.
Mhm. Nie chcę do tego żadnych dodatków, nie chcę żadnych frytek, nie chcę żadnych warzyw. Szczerze? Nie wybrałbym, który jest lepszy. Jeden i drugi są zupełnie różne.
Ja też nie, ale idę w stronę Stanów mimo wszystko. U mnie powala ta soczystość. To, że bierzesz gryza, to ci się rozlewa po buzi.
No.
Czegoś takiego jeszcze nie doświadczyłem. Tu natomiast aromaty, smak, tekstura. Ale tu mnie powala ta Oleistość, soczystość, to nie spotkałem się z tym.
Mhm. Teraz pomyśl teraz, jak smakuje ribeye amerykański sezonowany na sucho. 60 dni. Co tam się musi dziać?
Wow.
Nie?
Wow. Nic tylko trzeba zrobić.
Trzeba centrę dorwać całą po prostu ze Stanów i wysezonować.
No, zrobimy to. To słuchajcie, w takim razie na 30 tysięcy sprowadzamy centrę ze Stanów.
O! Jak dobije do 30... Nie! Do 50. Jak do 50 obserwujących dojdzie, to sprawdzamy centrę ze Stanów Zjednoczonych i ją sezonujemy. Nie wiem, czy to nie będzie pierwsza, bo dasz radę w ogóle całą centrę?
Oczywiście.
Nie wiem, czy to nie będzie pierwsza w Polsce centra amerykańska sezonowana. Bo ja się z tym nie spotkałem nigdzie, więc jeżeli się uda dostać i ją tu wysezonujemy,
Bez problemu. Chcesz wagyu? Amerykańskie? <laughs> To na 100 tysięcy.
tak, to na 100 tysięcy. Ale jeżeli faktycznie dorwiemy centrę amerykańską i wysezonujemy, to mamy...
Bez problemu.
To będzie pierwszy w Polsce, tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś... Nie wiem, nie? Ja tego nie sprawdzałem, więc jeżeli...
Powiem szczerze, nie spotkałem się w Polsce, żeby ktokolwiek...
No ja też nie spotkałem, ale jeżeli ktoś jadł, ktoś widział, albo ktoś zna kogoś, kto zna kogoś, no to dajcie znać, no nie? Bo to tak troszkę rzucam w eter. Ja się nie spotkałem?
Teraz rozumiem. Pierwszy raz jem Amerykę. Nigdy wcześniej nie jadłem mięsa ze Stanów.
Mhm.
A teraz rozumiem. Jakby teraz rozumiem.
Rozumiesz, nie? Rozumiesz, skąd jest ta cena, no nie? No są absurdalnie w ogóle amerykańskie steki są absurdalnie drogie w porównaniu do Włoch,
Dlatego zamówiłem Chuck Eye. Bo to jest przystępna cena jeszcze.
żeby się nie naciąć.
No.
Jakby co, to Joachim zamówił tego amerykańskiego chuck rolla ile kilogramów?
Trochę dużo.
Więc jakby ktoś chciał całość, ktoś chciał do domu, cały kawałek, 7 kilo tam jest, między 5 a 7 kilo, to odzywać się do niego na Instagramie, no nie?
Około między 5 a 7.
Bo przy takich ilościach to po prostu myślę, że jesteś w stanie to po prostu wziąć, przesłać i nawet do detalu.
Bez problemu. Bez problemu.
A jeżeli jakaś knajpa obserwuje i chciałaby spróbować też, no to też zachęcamy.
Doślemy w każde miejsce Polski.
Nie wiem. Dokładnie. Nie wiem, czy ktoś nam uwierzy po tym, no ale warto spróbować. Dobra. My się mówimy po prostu na inny dzień, żeby to skończyć.
No.
Mam jeszcze 4 steki. Koniecznie trzeba tego Denvera zrobić.
Denver myślę, że biorąc pod uwagę to...
No.
Patrz, ale Denver ostatnio ci nie wyszedł, w sensie...
Nie wyszedł mi, albo był twardy po prostu. Słuchajcie, obserwujcie, subskrybujcie, bo na 50 tysięcy będziemy mieć amerykańską centrę sezonowaną. Dzięki, widzimy się wkrótce i trzymajcie się, będziemy tu zaglądać na pewno częściej, więc trzymajcie się.
Dzięki. Zapraszam.
Na razie.
Na razie.
Tak, w ogóle mamy tego chuck rolla, tego chuck eye'a chuck rolla.